Kościół Ewangelicko-Prezbiteriański w Gdańsku zaprasza. Zgłębiamy Boże Słowo.
To już właśnie jak zapowiadałem, będziemy dzisiaj wracali znowu do Księgi Wyjścia. Powoli, powoli zmierzamy do końca tak naprawdę Księgi Wyjścia, bo jak pamiętamy, te dwa ostatnie zestawy, tam po 10 rozdziałów mniej więcej, są w pewnym rodzaju powtórką, więc jak tak idziemy po kolei przez te rozdziały, teraz dochodzimy do 29, to przy okazji też omawiamy to, co jest później opisywane jako nie zapowiedź czy plan tego, jak to ma wszystko być przygotowane, ale już realizacja. Więc właśnie dzisiaj 29 rozdział to chyba będzie najdłuższy fragment, jaki omawiamy na jednym kazaniu i ze względu na to musiałem przefiltrować trochę ten rozdział, bo jest naprawdę wyjątkowo długi, bym musiał pół kazania spędzić na czytanie samego tekstu. Więc zawarłem w tym naszym czytaniu trochę bez powtórzeń, bez właśnie takich rzeczy, które aż tak nie będziemy na nie zwracać uwagi, zawarłem właśnie to na co będziemy zwracać uwagę. Czytanie i tak jest dość długie, ale nie tak długie, jak mogłoby być. Więc 29 właśnie rozdział to będzie dzisiejszy nasz tekst. I 2 tygodnie temu pewnie, jak pamiętamy, rozważaliśmy znaczenie szat kapłańskich, czy przygotowanie właśnie, jak one były przygotowywane, jakie były elementy tych szat, a potem też właśnie jakie było ich znaczenie. Zarówno właśnie ich znaczenie dla Izraelitów, ale też to, w jaki sposób one wskazywały na naszego doskonałego arcykapłana, którym jest nasz Pan Jezus Chrystus, który nie potrzebował tych szat pięknych, dlatego że sam w sobie był piękny i doskonały. Szaty kapłanów pouczały Izraelitów o tym, że każdy człowiek musi zostać odziany przez Boga, aby się do Niego zbliżyć. Każdy przed Bożym obliczem jest obnażony i to sam Bóg musi zakryć ten ludzki wstyd i grzech, aby człowiek mógł do Niego przyjść. Ale szaty kapłanów przede wszystkim wskazywały na służbę naszego doskonałego arcykapłana, który bezustannie wstawia się za swoim ludem przed obliczem swojego Ojca i który ma nasze imiona jakby wypisane na swoich przybitych dłoniach i na swoim sercu. Tak samo właśnie jak arcykapłan nosił imiona Izraelitów na swoich barkach i na swoim sercu. Co upewnia nas o prawdzie, której uczy nas święty Paweł w swoim drugim liście do Tymoteusza, pisząc takie słowa. Jeśli my nie dochowujemy wiary, on pozostaje wierny, albowiem sam siebie zaprzeć się nie może. Nasz Bóg jest Bogiem prawdomównym, niezmiennym i miłosiernym. Zatem sprzeczne z Jego naturą byłoby niedotrzymywanie swoich obietnic. A ze względu na to, że jest też miłosierny, złożył rzeczywiście te obietnice łaski i dobroci wobec swojego ludu i wiemy, że On się ich nie zaprze. I właśnie tych wspaniałych prawd uczyły nas te szaty kapłanów. A dzisiaj zwrócimy się do kolejnego rozdziału Księgi Wyjścia, do rozdziału 29, który jest właśnie ściśle powiązany z tym 28 rozdziałem, w którym opisany jest skomplikowany i bardzo szczegółowy rytuał poświęcenia kapłanów Bogu. I nie przeczytamy właśnie, jak już powiedziałem na samym początku, całego rozdziału, ale przeczytamy właśnie te ważniejsze fragmenty, na których będziemy się dzisiaj skupiali. Ale zanim przeczytam z Bożego Słowa, to pomódlmy się.
Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo, za to, że Ty objawiasz nam swoją chwałę w swoim słowie. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że Ty jesteś tak jakby tym głównym autorem swojego słowa i dlatego możemy przyjść do tak starych dokumentów, do rękopisów właśnie mających wiele tysięcy lat, odległych od nas kulturowo, historycznie, ale możemy, Panie, przyjść do tych tekstów i poznać ponadczasowego Boga, który jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki. I prosimy Cię, Panie, żebyś dzisiaj nam się objawił, żebyś objawił nam swoją chwałę, abyśmy ujrzeli w tym procesie, w tym rytuale poświęcenia kapłanów, przede wszystkim abyśmy ujrzeli Chrystusa i Jego doskonałe dzieło na krzyżu. Amen. Więc przeczytam fragmenty właśnie z 29 rozdziału, zaczynając od pierwszego wersetu. W ten zaś sposób postąpisz z nimi, gdy będziesz ich poświęcał na moich kapłanów. Weźmiesz jednego młodego cielca i dwa barany bez skazy, i niezakwaszony chleb, i niezakwaszone placki zaczynione na oliwie, i niezakwaszone opłatki namaszczone oliwą. Zrobisz je z najprzedniejszej mąki pszennej. Teraz czwarty werset. Aaronowi zaś i jego synom każesz podejść ku wejściu do namiotu zgromadzenia i obmyjesz ich wodą. Potem weźmiesz szaty i przyodziejesz Aarona w tunikę, w płaszcz pod efod, w efod, w napierśnik i opaszesz go pasem efodu. Na jego głowę włożysz zawój i przymocujesz święty diadem do zawoju. Potem weźmiesz olej namaszczenia, wylejesz na jego głowę i namaścisz go. I teraz 10. werset. Potem przywiedziesz młodego cielca przed namiot zgromadzenia, a Aaron i jego synowie położą swoje ręce na głowie młodego cielca. I zarżniesz młodego cielca przed Panem u wejścia do namiotu zgromadzenia. Weźmiesz też nieco z krwi młodego cielca i pomarzysz swoim palcem rogi ołtarza, a resztę krwi wylejesz u podstawy ołtarza. Potem weźmiesz cały tłuszcz pokrywający wnętrzności i otrzewną nad wątrobą, obie nerki i tłuszcz, który jest na nich, i spalisz to na ołtarzu. Lecz mięso młodego cielca i jego skórę i odchody spalisz w ogniu poza obozem, bo jest to ofiara za grzech. Weźmiesz jednego barana, a Aaron i jego synowie położą swoje ręce na głowie tego barana. Potem zarżniesz tego barana i weźmiesz jego krew i pokropisz nią ołtarz dookoła. I dalej 18 werset. I spalisz całego tego barana na ołtarzu. Jest to ofiara całopalna dla Pana. Woń przyjemna, ofiara ognista dla Pana. Potem weźmiesz drugiego barana, a Aaron i jego synowie położą swoje ręce na głowie tego barana. I zarżniesz tego barana i weźmiesz nieco z jego krwi i pomarzysz nią małżowinę prawego ucha Aarona i małżowiny prawych uszu jego synów, i kciuki ich prawych rąk i wielkie palce ich prawych nóg. A resztkę krwi pokropisz dookoła ołtarza. Potem weźmiesz z krwi, która jest na ołtarzu, i z oliwy namaszczenia i pokropisz Aarona i jego szaty, i jego synów, i szaty jego synów z nim. I będzie poświęcony on i jego szaty, i z nim jego synowie, a i szaty jego synów. I 29 dalej. A święte szaty Aarona należeć będą po nim do jego synów, aby w nich byli namaszczani i aby w nich byli wprowadzani w urząd. Przez 7 dni będzie je przywdziewać ten z jego synów, który w jego miejsce zostanie kapłanem i będzie wchodził do namiotu zgromadzenia, by pełnić służbę w miejscu świętym.
Weźmiesz też barana ofiarowanego przy wyświęceniu i ugotujesz jego mięso w miejscu świętym. Aaron i jego synowie spożywać będą mięso tego barana i chleb, który jest w koszu u wejściu do namiotu zgromadzenia. I będą jeść to, czym dokonano zmazania win, gdy ich wprowadzono w urząd przed wyświęceniem ich. A inni jeść tego nie będą, gdyż jest to rzecz święta. I 37 werset dalej. Przez 7 dni będziesz oczyszczał ołtarz z grzechu i poświęcał go. Ołtarz stanie się świętością nad świętościami. Wszystko, co dotknie się ołtarza, będzie też święte. A to będziesz czynił na ołtarzu. Codziennie ofiarować będziesz stale 2 roczne jagnięta. Jedno jagnię ofiarujesz rano, a drugie jagnię ofiarujesz przed wieczorem. I dalej 41 werset. Drugie jagnię ofiarujesz przed wieczorem, ofiarujesz je z taką samą ofiarą pokarmową i ofiarą z płynów jak rano, ku przyjemnej woni, ofiarę ognistą dla Pana. Będzie to stała ofiara całopalenia składana z pokolenia na pokolenie przed Panem przy wejściu do namiotu zgromadzenia, gdzie będę się z wami spotykał. I tam będę też z wami rozmawiał. Objawię się tam synom izraelskim, a miejsce to będzie poświęcone moją chwałą. I poświęcę namiot zgromadzenia i ołtarz. Aarona zaś i jego synów poświęcę, aby byli moimi kapłanami. I mieszkać będę pośród synów izraelskich i będę ich Bogiem. I poznają, żem ja Pan, ich Bóg, który ich wyprowadziłem z ziemi egipskiej, aby zamieszkać pośród nich. Ja Pan, ich Bóg. Tyle z natchnionego Bożego Słowa i teraz właśnie przejdziemy już do właśnie kilku elementów tego długiego i zawiłego opisu. I jak dotychczas przy okazji właśnie opisu przybytku i szat kapłanów, tak i teraz właśnie w tym opisie czytamy o rzeczach, które są nam bardzo obce. Nasza kultura i nasze czasy, w jakich żyjemy, bardzo różnią się od kultury i czasów, o których tutaj czytamy. Jednak pomimo tego możemy z tych zawiłych opisów nauczyć się wielu prawd, które są uniwersalne dla wszystkich czasów i kultur. I nie ponieważ są one nam właśnie w jakiś sposób bliskie, ale ponieważ dotyczą Boga, który jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. I postaramy się zatem zwrócić uwagę na kilka szczegółów w tym całym zawiłym rytuale poświęcenia kapłanów Bogu, które przypomną nam to, jakiemu Bogu służymy, jakiemu Bogu mamy zaszczyt służyć i jak to w ogóle jest możliwe, że ten Bóg jest Bogiem, który mieszka pośród swojego ludu, jest naszym Bogiem. I pierwszą rzecz, na którą chciałbym zwrócić naszą uwagę, to sposób, w jaki rozpoczyna się cały rozdział i to też w jaki sposób się kończy. To się tak fachowo nazywa inkluzjo, są takie jakby ramy, które rozpoczynają coś i potem zakańczają i autor poprzez użycie takiego narzędzia stylistycznego chce podkreślić właśnie znaczenie tej prawdy, którą rozpoczyna i kończy rozdział. Na samym początku czytamy o wzięciu młodego cielca i dwóch baranów bez skazy i niezakwaszonego chleba i placków niezakwaszonych na oliwie.
Zarówno baranek bez skazy, jak i niezakwaszony chleb wyraźnie mają nawiązywać do Paschy. A Pascha, jak dobrze wiemy, była świętem, podczas którego Izraelici ponownie przeżywali tą pamiętną noc, w którą Bóg wyrwał ich z niewoli egipskiej. W noc, w którą anioł śmierci przeszedł przez cały Egipt, zabijając wszystko, co pierworodne. A pierworodni synowie Izraelitów zostali oszczędzeni właśnie dzięki krwi baranka bez skazy. Bóg kieruje wzrok Izraelitów, a w szczególności teraz kapłanów, na ten wielki akt odkupienia, którego doświadczyli bardzo niedawno z Bożej ręki. I jak spojrzymy teraz, właśnie zwrócimy nasz wzrok na sam koniec tego rozdziału, to znowu mamy to samo. I mieszkać będę pośród synów izraelskich i będę ich Bogiem. I poznają, że ja Pan, ich Bóg, który ich wyprowadziłem z ziemi egipskiej, aby zamieszkać pośród nich. Ja Pan, ich Bóg. Czyli na początku ceremonii, jak i też na koniec, Bóg kieruje wzrok kapłanów, a też potem Izraelitów, którzy czytają te zapiski, na dowód Bożego miłosierdzia i łaski. Na ten największy akt odkupienia, jaki dotychczas Izraelici doświadczyli. Bóg wiedział, że kapłani, którzy właśnie mieli zostać wprowadzeni w urząd, potrzebowali nieustannie kierować swój wzrok na wielkie akty Bożej łaski. Bóg wiedział, że potrzebowali być utwierdzani w przekonaniu o tym, że pomimo swojej grzeszności Bóg wzywa ich do służby w przybytku, w którym On sam zamieszka. Taki właśnie przecież był cel Bożego aktu odkupienia. O tym właśnie też czytaliśmy pod koniec dzisiejszego rozdziału. Bóg wyprowadził Izraelitów z Egiptu, ponieważ pragnął zamieszkać pośród nich i być ich Bogiem. To jest cały tak jakby można było podsumować całą Księgę Wyjścia jednym pytaniem, to jest właśnie dlaczego Bóg wyprowadził Izraelitów z ziemi egipskiej. I właśnie odpowiedzią na to pytanie i tym dylematem tak naprawdę, który stwarza w ogóle wyjście Izraelitów z Egiptu, jest to, w jaki sposób jest to możliwe, że święty Bóg może zamieszkać pośród swojego grzesznego ludu. A kapłani byli powołani do tego, aby służyć Bogu właśnie w przybytku, czyli w tym miejscu, w którym Bóg realizował to zamieszkanie pośród swojego ludu. I podobnie Bóg chce, abyśmy my także kierowali nasz wzrok na największy akt odkupienia, który kiedykolwiek został dokonany, czyli na śmierć naszego Pana na krzyżu. Nasze powołanie do życia przed Bożym obliczem i dla Jego chwały często może też nam się wydawać przytłaczające i niewykonalne, tak samo jak kapłanom to się mogło wydawać, przecież oni nie są święci. Szczególnie gdy skupiamy się na tym, jak bardzo nam daleko właśnie do tej doskonałości, którą Chrystus reprezentuje. I dlatego nasz Bóg odwraca naszą uwagę od nas samych i przyciąga nasz wzrok ku sobie, abyśmy ujrzeli w Nim źródło naszego zbawienia i ujrzeli też w tym największym akcie odkupienia zapewnienie o Jego obfitej łasce, której chętnie udziela grzesznikom takim jak ty i ja.
I drugą rzecz, na którą chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, to dwie ofiary, które miały zostać złożone podczas poświęcenia kapłanów. Tak naprawdę tych ofiar jest trochę więcej, tylko że jeśli chodzi o samo poświęcenie kapłanów, to są właśnie dwie ofiary. Później jeszcze jest poświęcenie ołtarza i tam jeszcze są kolejne ofiary, ale dzisiaj właśnie skupimy się na tych dwóch ofiarach podczas poświęcania kapłanów. Dwie ofiary, które wskazują na dwa aspekty ofiary naszego Pana na krzyżu. I pierwsza ofiara była ofiarą zagrzeszną, jak czytamy. Czytamy w wersecie 10 takie słowa. Potem przywiedziesz młodego cielca przed namiot zgromadzenia, a Aaron i jego synowie położą swoje ręce na głowie młodego cielca. Ale co ciekawe, podobne słowa czytamy odnośnie drugiej ofiary, która nie była ofiarą zagrzeszną. W 15 wersecie czytamy następujące słowa odnośnie ofiary całopalnej. Weźmiesz jednego barana, a Aaron i jego synowie położą swoje ręce na głowie tego barana. Czyli widzimy tutaj tą samą czynność, która ma zostać wykonana przez kapłanów, a jednak ma ona dwa znaczenia w tych dwóch różnych kontekstach. Bo bez sensu byłoby powtarzanie dokładnie tej samej ofiary dwukrotnie. Ale jakie są te dwa znaczenia? Podczas pierwszej ofiary, gdy Aaron i jego synowie kładli swoje ręce na głowie baranka, miało to symbolizować przeniesienie win, czy przeniesienie grzechów ich na ofiarę zastępczą, czyli na baranka. I to jest tak jakby znaczenie, które najczęściej przychodzi nam do głowy, bo bardzo jesteśmy przyzwyczajeni właśnie do tego, że Jezusa ofiara jest zastępczą ofiarą i nasze grzechy są tak jakby przeniesione na Niego, a Jego świętość jest przeniesiona na nas. Następnie to baranek ponosił karę za ich grzechy, czyli śmierć. A kapłani otrzymywali właśnie dzięki tej ofierze z Bożej ręki przebaczenie. I mogłoby się wydawać, że ta sama czynność złożenia rąk właśnie kapłanów na głowie baranka podczas drugiej ofiary miałaby symbolizować to samo. Jednak, jak jeden z komentatorów słusznie zauważa, kiedy kapłani kładli ręce na głowie baranka za drugim razem, nie było to przeniesienie winy, ponieważ ten baranek nie był ofiarą za grzech. Zabicie baranka było raczej sposobem całkowitego poświęcenia go Bogu. Analogicznie do tego, jak pierworodne zwierzęta miały być poświęcane Bogu poprzez złożenie ich w ofierze. Kiedy Aaron i jego synowie kładli ręce na głowie baranka, byli symbolicznie całkowicie poświęcani Bogu wraz z barankiem. Oznaczało to, że metaforycznie umierali wraz ze zwierzęciem i teraz całkowicie należeli do Boga. Małżowina ucha, kciuk i duży palec u nogi przedstawiały całą osobę, a nałożenie krwi na te części poświęcało całe ciało kapłana na służbę Bogu. Zatem, jak ten właśnie autor zauważa, przy pierwszej ofierze winy były rzeczywiście symbolicznie przenoszone na baranka, który był składany jako ofiara zastępcza, ale przy drugiej ofierze już To nie było to znaczenie. To przy drugiej ofierze kapłani symbolicznie umierali wraz z barankiem i byli w ten sposób całkowicie poświęcani Bogu. Jakoby od stóp do głów. Od stóp do głów, tak. Podobnie ofiara Jezusa na krzyżu także jest zarówno zastępczą ofiarą za grzech, w której nasz Pan wziął na siebie nasz grzech i umarł w naszym miejscu, ale w ofierze naszego Pana my także symbolicznie umarliśmy, ponieważ jesteśmy zjednoczeni z Nim. I wraz z Nim umarliśmy i w tej śmierci zostaliśmy całkowicie poświęceni Bogu. Nasze nowe życie, czyli właśnie gdy wraz z Nim umarliśmy, też zmartwychwstajemy z Nim i to nowe życie całkowicie pochodzi od Niego i jest całkowicie Jego własnością. Czyli cali jesteśmy poświęceni Bogu. Dla kapłanów takie całkowite poświęcenie Bogu oznaczało przeznaczenie ich całego życia na służbę Bogu w świątyni. Ich całe życie miało być życiem przed Bożym obliczem, życiem w Bożej obecności. Był to obraz powrotu do raju, powrotu do ogrodu Eden, w którym Adam i Ewa także żyli w takiej nieustannej obecności Boga, żyli w tej świątyni, którą był właśnie ogród Eden. Bóg przechadzał się po ogrodzie i rozmawiał z nimi jak z przyjaciółmi. I tak też miało być w Izraelu teraz. Jak już nieraz wspominałem w przybytku, Bóg powiedział, że będzie się spotykał z kapłanami i tam będzie z nimi rozmawiał. O tym też dzisiaj czytaliśmy. Jednak ten przywilej i ten zaszczyt życia w Bożej bezpośredniej obecności, czy takiej najbliższej obecności, jak to tylko możliwe, był dostępny tylko dla kapłanów w Starym Testamencie. Reszta Izraelitów mogła przychodzić na dziedziniec świątyni i bardzo cenili sobie ten czas, który mogli spędzać w dziedzińcu, który mogli spędzać w tej takiej najbliższej obecności Bożej, jak to tylko było możliwe. Jednak teraz, po przyjściu Jezusa, każdy z nas jest pokropiony krwią doskonałej ofiary i całkowicie poświęcony Bogu, od stóp do głów. Czyli my także, jak kapłani w przybytku, jesteśmy powołani do takiego nieustannego życia przed Bożym obliczem. Ale możemy sobie zadać pytanie, jak takie życie przed Bożym obliczem ma wyglądać dla nas? Nie jesteśmy przecież kapłanami, którzy żyją cały czas w świątyni i pełnią właśnie taką służbę przed Bożym obliczem. I myślę, że odpowiedź jest dość intuicyjna. Ma być to życie regularnej modlitwy, życie regularnego zbliżania się do Boga w modlitwie i w Jego Słowie. Ale też życie regularnego, cotygodniowego gromadzenia się Bożego Ludu, aby oddawać Bogu chwałę i cześć i otrzymywać to, co dobre z Bożej ręki. Czyli te bezpośrednie nakierowanie się na Boga w taki regularny sposób, jak na przykład w Starym Testamencie Daniel, który modlił się właśnie trzykrotnie w ciągu dnia, jest tak jakby fundamentem tego naszego kapłańskiego życia przed Bożym obliczem. Ale także czas, który przeznaczamy na nasze codzienne obowiązki i rozrywkę, ma być też poświęcony Bogu. Nie ma być takiego wyraźnego i radykalnego rozdzielenia sacrum i profanum, świętości i pospolitych rzeczy. Wszystko, co czynimy, mamy czynić pamiętając o Bożej dobroci i pamiętając o tym, że służymy świętemu i miłosiernemu Bogu.
I ostatnim szczegółem, na który chciałem zwrócić uwagę naszą, jest właśnie w wersetach 31 do 33 i to trochę zapowiedziałem, czytając fragment nasz z Ewangelii Jana. Czytamy tam takie słowa. Weźmiesz też barana ofiarowanego przy wyświęceniu i ugotujesz jego mięso w miejscu świętym. Aaron i jego synowie spożywać będą mięso tego barana i chleb, który jest w koszu u wejścia do namiotu zgromadzenia. I będą jeść to, czym dokonano zmazania win, gdy ich wprowadzono w urząd przy wyświęcaniu ich. A inni jeść tego nie będą, gdyż jest to rzecz święta. Kapłani mają spożywać mięso baranka i chleb, czyli to, czym dokonano zmazania ich grzechów. Jest to jedna z najbardziej oczywistych zapowiedzi sakramentu Wieczerzy Pańskiej, w której Boży lud także spożywa to, czym dokonano zmazania ich grzechów. Jak czytaliśmy w Ewangelii Świętego Jana dzisiaj, albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję, tak i ten, kto mnie spożywać będzie, żyć będzie przeze mnie. I w sakramencie stołu pańskiego karmimy się nie mięsem ofiar zwierzęcych, ale ciałem naszego Pana i krwią, którą zostaliśmy obmyci z naszych grzechów. W tym sakramencie doświadczamy Bożej dobroci i obecności w szczególny sposób. I wypełniamy też nasze kapłańskie powołanie do życia przed Bożym obliczem w szczególny sposób. W Starym Testamencie nikt oprócz kapłanów nie mógł spożywać tego, czym dokonano zmazania grzechów, ponieważ było to świętością. A teraz każdy może dostąpić tego kapłańskiego zaszczytu. Każdy, kto odwraca się od swojego grzechu i nędzy i ucieka się w swoim ucisku do naszego Boga, który jest bogaty w miłosierdzie i hojny w odpuszczaniu. Do naszego Boga, który sam stał się ofiarą zastępczą i ofiarą całopalną, abyśmy my mogli zbliżyć się do Niego. Amen. Pomódlmy się. Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś naszym doskonałym arcykapłanem. Za to, że Ty, Panie, jesteś w jednej osobie doskonałym arcykapłanem, jak i ofiarą za grzech. Ofiarą całopalną. Jesteś, Panie, też tym, który daje nam samego siebie, abyśmy mogli się karmić, Panie, Tobą. Abyśmy mogli przyjmować Ciebie, Boże, spożywać Ciebie, aby wzmacniać się duchowo, Panie. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że Ty jesteś tym prawdziwym pokarmem, który zstąpił z nieba. Jesteś chlebem życia, który pokrzepia nasze dusze i wzmacnia naszą wiarę, Panie, i zapewnia nas o tym, że Ty naprawdę nas kochasz. Nas grzesznych i niegodnych, Panie. Dziękujemy Ci, Boże, za te niesamowite przywileje, do których teraz mamy dostęp. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że nie tylko kapłani właśnie teraz mogą przystępować do Ciebie, Ty, Panie, już zniosłeś właśnie ten podział na kapłaństwo konsekrowane w świątyni, które służy przed Twoim obliczem i na lud. Ty, Panie, zrównałeś to i teraz każdy z nas, Panie, ma dostęp do Ciebie. Zarówno w Twoim słowie i w modlitwie każdego dnia, ale też, Panie, w sakramencie Twojego stołu, w szczególny sposób, Panie, możemy spożywać to, czym zostaliśmy odkupieni. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją doskonałą ofiarę, która została złożona raz na zawsze. I dziękujemy Ci, Boże, za to, że ona jest doskonała i może uczynić nas doskonałymi dla Twojej chwały, Panie. Amen.